Tyłki do góry, cała sala się buja, to nie koniec imprezy. Nie walcie. Tyłki do góry, cała sala się buja, to nie koniec imprezy. Nie walcie. Znowu tu walicie i wszystko jest cool.
Pięć tysięcy na basie, to dopiero ból.
Oto tu jesteście, tu jest wasza gwiazda.
Dalej, jeszcze mocniej, wszyscy razem.
Jazda! Słuchacie teraz muzy numer jeden na świecie.
Więc dalej, mocniej, tylko tego chcecie.
Razem to D J przytnie komara, kto nie czuje się na siłach, niech do domu wypierdala. Tyłki do góry, cała sala się buja, to nie koniec imprezy. Nie walcie. Tyłki do góry, cała sala się buja, to nie koniec imprezy. Nie walcie.
Witamy w kolejnym odcinku. Ach, w odcinku, gdzie zaczyna się orkę. Hej. Mesej z klockiem, to widzieliście ostatnio w odcinku, jak yy, sobie, sobie, nie sobie. Widzieliście w ostatnim odcinku, jak Stachu zalewał, wczoraj talerzował, jeszcze tanken, tanken i rurę na pole. Przywitaj się z widzami, zacząłem odcinek.
Czemu? Ja przecież ja, ja przecież nagrywałem.
A, nagrywałeś już?
No, a co ty? Ty nie mówiłeś.
Mówię, siema! <laughs> Siema internety! Czekaj, daj tego węża, ty odciągaj to to.
Odciągaj to to.
<laughs> Ciągnij. Starczy?
No kurde, musi.
Wyliczone. E, starczy.
Lakier pobrudzę.
Kurwa, bo pobrudzisz, porysujesz lakier nowy. <laughs> Świeżo malowane.
Ty, ale by trzeba było jeszcze, wiesz co wziąć?
To.
Bo nie mam tam takiego pręta, żeby można było wsadzić te cienkie. Ile tam będzie? Nie kasuj, tylko...
cztery siedem sześć jest.
Dobra, to nie kasuj.
No, będzie na nagraniu.
Nie idzie?
No idzie, idzie. Pompka musiała zadygać.
Nie, ja już była zapowietrzona.
Ale ładnie idzie. Dobre ciśnienie. Jak na stacji. No. Teraz szybciej idzie. Pół bańki jest.
No, jeszcze cztery litry i będzie kurwa siedemdziesiąt. Pod korek?
Nie, połowę, połowę. Ona.
No kurwa, jakbyś dobił chłopie półtora litra, to byś miał akurat pod ten. Byś dobił półtora litra, to akurat by było, wiesz co, pod, jak to się mówi? Tu w wężu pewnie jest jeszcze.
Nie, no na pewno jest węż.
Tak położyć, żeby się nie wylało.
Nie, nie wyleje się, patrz.
Nie?
Tutaj się bierze.
A masz z boku.
Nie, to co kładziesz.
A, tu masz cycka.
Tu jest, tylko że cycka węża trzeba tak wsadzić czy coś.
Daj, bo wypadł.
Bo on jest trochę skręcony. Tak jak go
A jebnij go tu na górę.
weźmiesz. Ja to wyłączam w razie czego, kurwa. A tutaj to kapie z tego nabijania i nie da się tego naprawić.
Tu jest pod spodu, nie? A tu jest pewnie jakiś o-ring pod to?
Ja już tutaj patrzyłem o-ring, a tu jest yy, przekładnia i tam się sączy.
Chuj tam. Tyle to, tyle to nic.
A tu łazisz.
Co jest, koleżko?
Przepinałeś?
Nie, nie przepinaj. Nagrywam teraz najlepszą maszynę we wsi.
Tak.
<laughs> Ale się prezentuje.
A, o tej mówisz. A ty żeś zostawił na światłach? Nie.
Nie, chodzi se ciapek cały czas.
Chodzi sobie.
No.
A, dlaczego sobie?
Niech się ładuje akus, bo dolałem mu płynu, kurwa, do akumulatora. Przelałem ze starego drugiego. Uzupełniłem pod korek. Może to lepiej, wytrzyma jeszcze z tydzień. Ładnie kręci, kurwa, śmigłem. Luksus no jest. Te trzy dorzucają luksus, ta...
Kurde. No ta czwarta jest, tylko ten korpus tak jakby, no nie wiem, on jest trochę coś inaczej.
Czy skręcić go, czy co?
No ale ja widzisz, głęboko idzie.
No ale tak o te trzy pierwsze to chłopie luksus, kurwa.
No ta do, do, dorzuca i tyle. No cóż, no więcej, no nic się nie poradzi.
No ładnie jest, no. Bo ona widzisz tam, no, wszystkie trzy to idą tak, wie.
Równo biorą.
No równo sobie zasypują całe.
A tamta nie bierze równo.
A ta czwarta widzisz, nie?
No nie wiem dlaczego tak.
Jakby później szła.
No ale kurde, ustaw przestawiłem i...
Pokombinujemy to zaraz. Mamy czas. I zapas też jest.
Nie chce mi się teraz kurde kombinować. Jadę tak.
Dobrze jest, kryje, kryje. Chyba, że, chyba, że go zgłębić trochę, a przód wyżej.
Tak jest dobrze. E, już kół, kółko zakręciłem na stałe, żeby nie wywalało tej śruby.
A, no i... Ale on ile? Z dwadzieścia parę jest, nie? dwadzieścia, dwadzieścia pięć, tak niby.
Orałem u siebie na tym, gdzie gorczyca.
No. No.
Wyorywałem ziemię suchą. Nie chciał iść.
No. <laughs> No to dawaj, opowiadaj widzom.
No tak było.
<laughs>
Taka była sytuacja.
Kurwa, jak to się rozsuwa, pierońsko.
Tu się rozsuwa.
A, te kapotę, bo tu grzeje, te kabinie.
Ja już kapotę mu pozakładam.
Napolił w piecu, kurwa. <laughs>
Napaliłem.
O, bez rękawic sobie wziąłem, bo tam kabio to wiesz.
Tylko, tylko mielonych proszę nie puszczać.
Nie, nie jadłem dzisiaj mielonych, zjadłem tylko leczo.
No to dobrze. No to jeszcze lepiej.
Nie no, nie z kiełbaską, no. Żadne hopie gotowane, nic pieczone.
<clears throat> Powie, niech napiszą w komentarzach znawcy orki, co jest przyczyną, bo i tak jest pewno powiedzą, że jest źle ustawiony.
Nie no, te trzy pierwsze to równiutko, jak z fabryka. No zobacz, jak te trzy pierwsze to bajka.
No trzy pierwsze dobrze.
Chłopie, bajka.
No nie może być wszystko.
No ta czwarta, no nie dorzucę, jakby duży, da, da większy odstęp, pierą wie.
No może. Albo, a może... No ciekawe, bo można jeszcze wyregulować, jak to się mówi, tę deskę naciągnąć. By bardziej...
Do tyłu.
Nie wiem czemu.
No może też tak być. Może by ją trzeba wypchnąć, żeby wiesz, bardziej była pochylona. No bo tak czy siak, czy idzie głębiej, czy płycej, to nie ma znaczenia.
Nie. Znawcy orki w komentarzach piszcie, co jest nie tak.
A znawcy bez orki niech się nie odzywają. <laughs>
A ci, co się nie znają,
To też nie piszcie, bo też
I tak będą pisać i tak.
tak będą pisać.
że i tak jest źle, i tak jest źle. A ja, ja mam wyjebane na komentarz.
Najlepiej... Najlepiej to piszą jak znawcy bez orki, o bez orce.
Tak.
<laughs> Ale co pan potwierdza?
No nie wiem.
No czekaj, bo w takim filmie jakimś coś było takiego. Coś było, ale nie pamiętam, o co to chodziło. Potwierdzam. A, już wiem, w Killerze. Pan Wąski jest the best. <laughs> Potwierdzam, ale co potwierdzam?
Potwierdzam.
Że pan Wolski jest debeścia. No!
Wąski jest the best. Jaki pan! I pełnym zdaniem. <laughs> Ładnie kryje, hopie, miesza, luksus. No i ci wytarły trochę to odpadnie, nie?
Wytarło już.
No i bajka.
No ja tyle zaora zaorałem.
No muszę się wytrzeć.
Przyjechałem do domu, mama się pyta, no i co żeś, zaorałeś tu tego gostka?
No.
Ja mówię, u gostka położone, mówię, u Felka położone, mówię, u nas położone. Tyle?
No jak?
Ja mówię, no jak?
Robota ma iść.
Nie idzie, mówię.
Ładnie idzie. Fabriken, Maschinen is the best. Ładnie sypie, no. Już się lepiej nie da, no.
Na nasze kurde to jest dobrze.
Ważne, że szybko pole ubywa. A odwrócona gleba, odwrócona.
Nie. <clears throat> Jest.
No. Idealnie. No równo idzie, właśnie patrzy po tej skibie, to ładnie jest. Dobra. Power machen.